Prawo do życia i rozwoju.
Prawo do tożsamości, prawo do nazwiska i imienia, obywatelstwa, wiedzy o własnym pochodzeniu.
Prawo do swobody myśli, sumienia i wyznania.
Prawo do wyrażania własnych poglądów i występowania w sprawach jego dotyczących w postępowaniu administracyjnym i sądowym.
Prawo do wychowania w rodzinie i kontaktu z rodzicami w przypadku rozłączenia z nimi.
Prawo do wolności od przemocy fizycznej lub psychicznej, wyzysku, nadużyć seksualnych i wszelkiego okrucieństwa.
Prawo do godności i szacunku.
Prawo do nietykalności osobistej.
Prawo do ochrony życia.
Prawo do zabezpieczenia socjalnego.
Prawo do opieki zdrowotnej.
Prawo do wypoczynku i czasu wolnego.
Prawo do nauki.
Prawo do ochrony pracy podejmowanej w ramach wakacyjnych zarobków lub w ramach nauki.
Prawo do korzystania z dóbr kultury. Prawo do informacji. Prawo do znajomości swoich praw.
Prawo do stowarzyszania się i zgromadzeń w celach pokojowych.
Prawo do wyrażania swoich poglądów.